Mediana uporządkowanego zestawu danych cztery, sześć, a, b, osiem i dziewięć wynosi siedem i pół. Brakującymi wartościami a i b mogą być... Zobacz, musisz pamiętać, jak liczy się medianę. Mediana jest to środkowy wyraz uporządkowanego zestawu danych. Zadanie mówi, że dane są już uporządkowane, więc spróbujmy podstawić za a i b konkretne odpowiedzi i sprawdzajmy, czy to się zgadza. Pamiętaj, że jak mamy parzystą ilość danych, a tak mamy w zadaniu, bo mamy sześć liczb, to medianę liczy się jako średnią arytmetyczną z tych dwóch środkowych liczb. Czyli wiemy, że a dodać b przez dwa musi być równe siedem i pół. No i teraz zobacz, czy odpowiedź A może być prawidłowa? Czy średnia arytmetyczna z szóstki i szóstki wynosi siedem i pół? No na pewno nie. Odpowiedź B? Czy średnia arytmetyczna z szóstki i siódemki jest równa siedem i pół? Też nie. Odpowiedź C? Czy średnia arytmetyczna z szóstki i ósemki jest równa siedem i pół? No możemy sprawdzić, ale to też nie wyjdzie, ponieważ sześć plus osiem to jest czternaście, podzielone na dwa to jest po prostu siedem. Ale uwaga, gdybyśmy podstawili odpowiedź D, czyli siedem dodać osiem przez dwa równe jest siedem i pół, no to wtedy wszystko się zgadza, bo siedem dodać osiem to jest piętnaście, na dwa to jest właśnie siedem i pół. Czyli właściwą odpowiedzią jest odpowiedź D.